Pewnie wielu z nas, w tym mnie, hehe, zdarzyło się nawalić, po prostu się nawalić i gdzieś usnąć i nie być świadomym do końca tego, co się dookoła nas dzieje.
Polak nie rozumie, co się dookoła niego dzieje.
No i pewnie prawdopodobieństwo, że akurat przychodziłby policjant czy strażnik miejski, było dosyć duże, jeżeli doskonale wiecie, policjanci czy strażnicy miejscy po to, żeby nic nam się nie stało, po to, żeby nikt nas nie okradł, czy żebyśmy nie zamarzli. Kiedy nie potrafimy się wytłumaczyć z tego, gdzie jesteśmy, gdzie mieszkamy i tak dalej, najprawdopodobniej zawiozą Was na izbę wytrzeźwień. Więc dzisiaj o tym, jak wygląda pobyt na izbie wytrzeźwień, zapraszam.
Jasna cholera. Mam wrażenie, że zaraz zaroi się tu od federalnych.
Siemano mordeczki, sierżant Bagieta z tej strony. Słuchajcie, nie będziemy sobie dzisiaj mówić o tym, jakie są powody wywożenia ludzi na izbę, jakie są przesłanki do tego, żeby kogoś na izbie wytrzeźwień umieścić. To będzie kompletnie inny film, bo to jest dosyć rozległy temat. Ja tutaj musiałbym sobie przywołać ustawę o wychowaniu w trzeźwości, bo no, byłby to taki bardziej, myślę, techniczny, teoretyczny odcinek z jakimś takim bardziej ścisłym działaniem na akcie prawnym, więc myślę, że go sobie odpuścimy dzisiaj. Kiedyś na pewno będzie, ale dzisiaj porozmawiamy sobie właśnie o tym już, jak wygląda sam pobyt na izbie wytrzeźwień. Więc może przeanalizujmy sobie taką sytuację, wytwórzmy sobie jakiś taki scenariusz prawdopodobny, który mógłby zaistnieć. Może zadziałamy tak dosyć regionalnie, z racji tego, że jesteśmy na Śląsku, tutaj gdzie mieszkam. Idziemy sobie na Mariacką do Katowic.
Dość.
Idziemy sobie, nie wiem, na przykład do pijalni. Siedzimy, walimy, walimy, walimy z ziomeczkami. No i sobie wychodzimy z tej pijalni, nagle z tyłu uderzenia alkoholu, nie wiemy co się dzieje. Zasypiamy sobie gdzieś na ławce na przykład. I jesteśmy kompletnie nieprzytomni. No i co? Ktoś widzi jakiegoś pijanego hopa na ławce. Pierwszy odruch pewnie zadzwonić na sto dwanaście, nie wiadomo czy coś mu się stało, albo po prostu żeby ktoś nie okradł, żeby mu się nic nie stało, więc dzwonią na sto dwanaście. No i wtedy przyjeżdża policja albo straż miejska, chociaż straż miejska dużo rzadziej, najprawdopodobniej przyjedzie policja. Teraz w zależności od tego, co wymyśli sobie policjant, co znaczy wymyśli, co stwierdzi policjant, jak oceni sytuację, albo wzywa sobie karetkę, albo jak stwierdza, że nie ma żadnych obrażeń, nie zagraża to twojemu życiu i zdrowiu, nie dzwoni po karetkę, tylko wiezie cię na izbę wytrzeźwień. Jeżeli wybiera opcję pierwszą, to to nie jest tak, że karetka zabierze cię do szpitala. Nie, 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 absolutnie nie. Jakby trzeba było wozić każdą pijaną osobę do szpitala, to nie starczyłoby karetek i miejsc w szpitalach, podejrzewam, szczególnie w weekend. Przerwa na kawkę. Jeżeli jesteście zdrowymi osobami, a mówimy tutaj powiedzmy o młodym człowieku, który się nawalił na Mariackiej, to na dziewięćdziesiąt dziewięć procent będzie tak, że karetka zrobi ci jakieś podstawowe badania, zmierzy ci tętno, ciśnienie, saturację, cukier i wypisze ci taki kwit, że nie ma przeciwwskazań do pozostawienia cię na izbie wytrzeźwień, przekaże to policjantowi i potem tą kartkę policjant włoży do depozytu i to jest jakby twoja kartka. No, no i potem już po ewentualnym badaniu przez zespół ratownictwa medycznego Policjanci wsadzają cię do radiowozu. I teraz w zależności, jeżeli jesteś czystą osobą, no to sobie pójdziesz na tylną kanapę radiowozu, która jest jakby taką obita taką skórą, znaczy obita, tam jest taki pokrowiec założony skórzany, przynajmniej na naszych radiowozach w prewencji, bo na radiowozach ruchu drogowego chyba nie ma czegoś takiego. Siądzie z tobą z tyłu jeden policjant i pojedziecie sobie grzecznie na izbę, bo tutaj mój kot mnie atakuje, idź stąd, Staza. Jeżeli natomiast gdzieś tam się zabrudziłeś po drodze, na przykład się zeżygałeś na siebie lub pod siebie i twoje ubranie nie jest najświeższe w tym momencie, albo twoje włosy czy cokolwiek, no to najprawdopodobniej, tym bardziej jeżeli to jest nowy radiowóz, a tych nowych radiowozów przynajmniej u mnie w mieście jest dosyć dużo, mówię tutaj o Toyotach Corollach. Ja ostatnio na przykład dostałem drugą Toyotę Corollę na jednostkę, a nie mamy jakiejś dużej jednostki, więc te auta są sukcesywnie wymieniane. No to już z takiego zwykłego poczucia estetyki po prostu żal nam jest tych radiowozów i faktycznie no mógłbym to przewieźć taką osobę i nikt by nie miał do mnie pretensji. Ale po co mam wieźć zażyganego chłopa czy kobietę, jak nie muszę tego robić? I wtedy dzwonię sobie po tak zwaną trzecią klasę, czyli ten taki duży radiowóz z tyłu z klatką, z przedziałem dla osób zatrzymanych, gdzie najczęściej można umieścić dwie osoby. No i teraz albo przyjeżdża mi Straż Miejska, albo przyjeżdża mi policja. Powiem Wam szczerze, że przez sześć lat służby zdarzyło mi się raz, że przyjechała mi Straż Miejska. Ja nie wiem, jak to jest skonstruowane. Gadałem kiedyś ze strażnikami, oni faktycznie mają mało tych patroli, więc no nie mam tutaj do nich pretensji. No ale, ale tak to jest. Denerwuje mnie tylko to, że czasami jak dzwonię na Straż Miejską się zapytać, czy mnie przyjadą, czy przywieźć chłopa, czy tam kobiety, to chłop jest w ogóle na mnie obrażony z tej dyżurki, że ja dzwonię. No ale ludzi się nie zmieni. No i takiego pana sobie doprowadzamy do izby wytrzeźwień. I teraz tak, przyjeżdżamy na izbę, czekamy sobie w kolejce, bo nie zawsze jest tak, że się wejdzie od razu jakby z marszu, bo izba jest jedna u mnie w mieście, no a miasto jest duże, więc czasami jest tak, że się czeka i na przykład się jest czwartym w kolejce i się czeka na przykład półtorej godziny albo dwie godziny, zanim się osobę umieści. To jest trochę lipne, bo po prostu patrole są uwalone w jednym miejscu, nie można jeździć na interwencję, nie ma komu obsłużyć interwencji. No i wtedy w końcu nadchodzi twoja kolej, czyli osadzenie osoby, którą ty przywiozłeś. Więc musisz sobie wypisać, oczywiście wylegitymować tą osobę, sprawdzić, czy nie jest poszukiwana, wypisać protokół doprowadzenia w celu wytrzeźwienia. To jest w celu wytrzeźwienia, nie do izby wytrzeźwień, bo do wytrzeźwienia można też osadzić osobę na przykład w pomieszczeniu dla osób zatrzymanych. No i kiedy wejdziemy sobie na izbę, no to tak, teraz w czasie pandemii są dwa badania. Pierwsze badanie to jest badanie temperatury przez lekarza albo felczera, bo na izbie wytrzeźwień jest to jedna z niewielu takich placówek, nie wiem, <laughs> około medycznych powiedzmy, gdzie jeszcze funkcjonują felczerzy, czyli taki Jakby, jakbyś miał licencjat z medycyny, coś, coś takiego. Kiedyś to w Polsce było dosyć popularne, teraz już nie jest. Więc tak, masz badane, badaną temperaturę przez felczera albo lekarza, potem masz badanie alkomatem, tak samo przez tą samą osobę i przez tą samą osobę masz takie podstawowe badanie, czy nic ci się nie stało. Patrzysz, czy nie masz obrażeń, pyta się o twoje choroby, uczulenia, sprawdza ci gałki oczne, czy re, sprawdza ci źrenice, czy reagują. No i potem wyciągasz wszystko z kieszeni, co masz przy sobie. Policjant potem sprawdza twoją odzież, czy tam nie, nie przyciąłeś pręta, czy tam czegoś nie masz. To się wkłada do takiej tacki, takiej rynienki jakby plastikowej. Kiedy ciuchy są już sprawdzone, pacjent sobie idzie na wózek inwalidzki i wtedy sobie jedzie na salę. Chyba że jesteś niegrzeczny, no to wtedy, jeżeli jesteś niegrzeczny, to nie pojedziesz sobie na wózek inwalidzki, tylko pójdziesz razem z policjantami i obsługą na pasy, tam cię przypniemy i będziesz sobie tam siedział, aż się nie uspokoisz. Najczęściej do wytrzeźwienia. Co do samego depozytu. U mnie w, na izbie są wszędzie kamery, zresztą wydaje mi się, że teraz to jest standard, że, że te kamery są wszędzie. No i od razu uprzedzam wszystkie, a bo mi tam kiedyś na izbie w***li, albo mi coś tam zabrali, ukradli, albo policjanci byli niemili, albo obsługa. Słuchajcie, no co ja mam wam powiedzieć, no nie wiem. Ja mówię tylko ze swojej perspektywy. Wiem o tym, że są bardziej cywilizowane miejsca, są mniej cywilizowane miejsca. Są takie izby, które wyglądają po prostu jak, jak Mordor, a są takie izby, które wyglądają w miarę fajnie. Ja na przykład mam w miarę taką nową izbę wyremontowaną na, w mieście moim, więc ja mówię ze swojej perspektywy. Jeżeli wy mieliście takie przeżycia, no to przykro mi, no.
Nie płacz, Krzysiek.
Ja mówię tylko ze swojej własnej perspektywy. Tak, no i potem bierzemy sobie ten depozyt, powiedzmy klient już jest na sali i my tą rynienkę bierzemy, kolejna kamera. Ja, za, ja zawsze zaczynam od tego, że liczę hajs, który, która osoba przy sobie miała. O, a propos hajsu, to zapraszam do wsparcia mojego profilu na Patronite, jeżeli macie taką ochotę. Link będziecie <laughs> mieli w opisie filmu. Liczę sobie hajs tej osoby, no i wpisuję wszystko po pierwsze na karcie depozytowej, czyli to jest taki kwit z Izby Wytrzeźwień, gdzie właśnie są wypisane wszystkie rzeczy, które osoba doprowadzona miała przy sobie, łącznie z ubraniami, z telefonem, ze wszystkimi, z pieniędzmi. Wszystko ma jakby swoją osobną kategorię. Środki pieniężne, inne rzeczy, dokumenty, dokumenty ubezpieczeniowe, dowód osobisty, paszport i tak dalej. I to samo też wpisuję do mnie, jakby do, do mojej wewnętrznej dokumentacji, czyli do protokołu doprowadzenia osoby do wytrzeźwienia. Wypisuję to tam imię, nazwisko, no i tyle. Potem kierownik izby mi podbija ten mój kwit, ja daję jego kwity do tego. Tam oni potem podpinają wydruk z alkomatu i wszystko. Kiedy możecie wyjść z izby wytrzeźwień? Z izby wytrzeźwień wychodzicie, kiedy macie poniżej pół promila, czyli jesteście powiedzmy trzeźwi, albo jeżeli upłynął czas dwudziestu czterech godzin. Nie można osoby trzymać dłużej na izbie wytrzeźwień niż dwadzieścia cztery godziny. Co się stanie, jeżeli nie dmuchniecie w alkomat? Jeżeli nie dmuchniecie w alkomat, to zostaniecie na dwadzieścia cztery godziny po prostu, bo nie jesteśmy w stanie stwierdzić waszego poziomu alkoholu w wydychanym powietrzu, więc zakładamy ten najwyższy.
I będziecie sobie siedzieć u nas dwadzieścia cztery godziny, znaczy u nas, w izbie wytrzeźwień. Albo u nas, bo na P D O Z też można siedzieć do wytrzeźwienia, tak jak powiedziałem. Co do, że tak powiem, warunków, które tam panują. Tak jak powiedziałem, loteria. U mnie izba jest czysta, natomiast, no umówmy się, nie jest to hotel. Są po prostu materace położone na ziemi. Jest kibel, który jest jakby oddzielony tylko taką ścianką. Trochę jest tak, że sikacie przy wszystkim. Znaczy oni was nie widzą, bo te materace są trochę przesunięte, potem jest ścianka, jest toaleta. Tam jest kamera, natomiast jest wycięty taki czarny punkt na nagraniu, że nie widać was już w samej tej intymnej sytuacji, ale całe otoczenie widać, jakbyście tam chcieli na przykład, nie wiem, walili głową w ścianę czy coś takiego. No jest czysto, ale wszystko jest dezynfekowane. No ale mówię, no to nie są fajne warunki, to jest cienkie prześcieradło, tam jest ciepło generalnie, no ale jest cienkie prześcieradło, nie dostaniecie absolutnie żadnego jedzenia, dostaniecie wodę jedynie. No i tyle. Wychodzicie, o, jak wychodzicie, to możecie się umyć, tam są prysznice, dostaniecie ręcznik, tam jest mydło. Mówię, nic przyjemnego tam trafić, tym bardziej, że taka impreza kosztuje aktualnie chyba trzysta siedemnaście złotych, plus mandaty, które pewnie dostaniecie za jakiś nieobyczajny wybryk, nie wiem, jak na przykład uśniecie na ławce, to artykuł sto czterdzieści trzy kodeksu wykroczeń, czyli uniemożliwianie korzystania z urządzeń użyteczności publicznej. Coś tam pewnie się zawsze znajdzie, jak, jak po pijaku coś, coś odwalicie. Więc nie wiem, czy to jest warte <laughs> tego. Izba się nigdzie nie odnotowuje, w sensie nie ma jakiejś kartoteki policyjnej, że tu byłeś na izbie wytrzeźwień. Po prostu no, jakieś takie poczucie chyba kaca moralnego zostaje tylko, że się trafiło do takiego miejsca. Aha, co do na przykład położenia cię na sali z jakimś brudnym bezdomnym, który ma wszy. Tak nie jest chyba, tak mi się, nie no, wydaje mi się, że tak nie może być. Ale z tego co pamiętam, jak, jak rozmawiałem ze sobą zawsze osoby na izbie, no ja się na tym nie znam, tam na zasadach y, dysponowania tych osób pomiędzy pokojami, ale jak jest ktoś brudny, taki naprawdę właśnie zawszony, to oni idą jakby na swoją inną celę, a osoby czyste idą na inną celę. Więc o to się nie musicie bać. Mówię, jak jesteście mili dla obsługi i nie robicie niczego złego, no to my też nie będziemy stosować środków przymusu, też jesteśmy uprzejmi. Pamiętajcie, z wielką dupą się przeciśniesz, a z wielką mordą nigdzie nie wejdziesz. Czasami to powtarzam. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania co do pobytu na izbie, jakie tam są warunki, czy może, nie wiem, jakieś inne tajniki pobytu w tamtym miejscu, to dawajcie znać w komentarzach. W ogóle co wy sądzicie o całej instytucji Izby Wytrzeźwień, bo to jest taki trochę ewenement na skalę, powiedzmy, tej, tego zachodniego kręgu kulturowego, w sensie na zachód od Rosji. Mówię o Unii Europejskiej w ogóle. Ja zapraszam na mojego Instagrama, na Discorda, gdzie możecie pogadać ze zweryfikowanymi policjantami. Trzymajcie się i hej.